Zbliżenia na broń husarii, połyskujące napierśniki, hełmy, szable, pistolety i długa kopia. Kamera przesuwa się powoli w świetle ognia. Słychać narratora mówiącego po polsku o sile husarskiego oręża. Czas się zbroić, bracia. Jutro pokażemy tym heretykom, co znaczy polska stal. Niech Bóg ma nas w swojej opiece. Za Rzeczpospolitą. Oto skrzydlata kawaleria Rzeczypospolitej, postrach całej Europy. Za króla! Jezus Maria. Naprzód, bracia! Bóg z nami. Broń i zbroja spoczywają przy ognisku. Narrator po polsku mówi o chwale i poświęceniu husarii.